Moi drodzy, to teraz taki, to jest taki materiał e, nietypowy. Nietypowy materiał przy kawce, yy, w którym będę omawiał różne jakieś gierki. Yy, ogólnie rzecz biorąc, na razie za bardzo nie mam możliwości nagrywania tego Asasyna, <laughs> więc muszę na chwilę przystopować. Aczkolwiek jak tylko będę miał możliwość nagrania czegoś, wrzucenia jakiegoś odcinka, to na pewno się pojawi. Natomiast dzisiaj chciałbym pogadać o gierce, którą jakiś czas temu sobie kupiłem. Mm, przeszedłem i, i System Shock, tak? System Shock. System Shock is back. System Shock is back, moi drodzy. To jest e, gierka remake wydany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przez firmę Nightdive Studios i Prime Matter. E, cóż mogę powiedzieć o samej grze? System Shock pierwszy został wydany bodajże chyba w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Był grą F P P bardzo nowatorską na swój czas. Może nie zdobył aż tylu serc i aż tylu pochwał co Doom. Jednakże wynikało to z tego, iż System Shock był grą bardziej, no co by nie mówić, ambitną, tak? I nie był do końca F P S-em. Był po prostu first person perspective, nazywany przez wszystkich już w tamtym czasie, ze względu na to, że wyszedł około rok po Doomie, był nazywany już grą Doomopodobną, aczkolwiek System Shock różnił się od Dooma. Różnił się w tym, w ogóle w samym interfejsie użytkownika, który bardziej przypominał gry typu na przykład Ultima Underworld, aniżeli klasyczne F P S-y, tak? Czyli mieliśmy cały interfejs, na którym były widoczne jakaś tam energia i tak dalej, broń, którą używamy, mieliśmy menu ekwipunku, więc były też pewne elementy takie jak na tamten czas survivalowe, można by rzec, tak? Gra science fiction, w której e, haker próbujący ukraść jakieś dane dotyczące tej sztucznej inteligencji e, z jakiejś tam firmy, tak, no mniej więcej tak to, tak to kiedyś wyglądało, że ja osobiście, wiecie co, podejrzewam, że wszyscy chyba tak mieli, że nikt za bardzo nie zwracał uwagi na fabułę w grach. Fabuła była, jakaś tam była i tyle. No był se gość wysłany na jakąś stację, cytadela kosmiczną, albo po prostu stację kosmiczną. Mało kto jeszcze wiedział, że to jest jakaś cytadela, no bo mało się kto takimi rzeczami interesował. Jak ktoś to przeczytał, znał trochę angielskiego, no to już wiedział, o co chodzi, nie? A tak to ludzie patrzyli po obrazkach, no i widzieli, jakaś stacja kosmiczna, idziemy, tam jest jakaś sztuczna inteligencja, pisało, jak to się nazywało, Shodan, tak? No i y, celem gracza jest co? Pokonanie Shodan, tak? I rozdupczenie tej cytadeli. Ogólnie rzecz biorąc. Yy, W drugiej części mieliśmy trochę inaczej, bo tam był cały jakiś okręt von Braun, który, na którym była, była ta sztuczna inteligencja bodajże, jeśli się nie mylę. Ale mówimy o jedynce. Skupmy się na samej grze. No cóż, System Shock jako gra od strony graficznej, strony audiowizualnej, czyli graficznej i udźwiękowienia. System Shock wydaje się być grą naprawdę całkiem, całkiem ładną, nie? Nie jest to jakieś wow, dupy nie urywa. Szczerze mówiąc, nie jest to nic powyżej tego, co mogliśmy widzieć chociażby na Preyu. I dlaczego mówię o Preyu, bo za, za chwilę do Preya wrócimy. Mówię tu o Preyu z dwa tysiące siedemnastego roku. System Shock Remake. Grając w niego, ja osobiście, no przyznam się bez bicia, nie miałem za bardzo wrażenia, żebym miał grać tak w pierwszego System Shocka. Miałem zu-, trosz-, zu-, no może nie zupełnie, ale trochę inne odczucia w stosunku do pierwszego System Shocka niż w stosunku do remake'a. Remake System Shocka to jest taka, można by po-, można by rzec, trzecia część, o którą nikt nie prosił. Tak? Trzecia część, o którą nikt nie prosił. Yy, Co mam na myśli? W System Shocku remake'u, pomimo że oni starali się odwzorować tą stację z jedynki i zrobić to wszystko tak, jak było na jedynce, tak jak mówię, jest wiele rzeczy, które różnią się od pierwszego System Shocka. Ogólnie level design, wiadomo, jest inny. No to nie jest dokładnie ten sam level design, co na pierwszym System Shocku. Jest bardzo podobny. Jest wiele podobnych tekstur i tak dalej, ale z tego względu, iż System Shock Remake jest tworzony na silniku bodajże chyba Unreala, tak? Nie jestem pewien do końca, jaki to był silnik. Tak, Unreal Engine, zapewne Unreal Engine cztery. Z tego względu, że jest zrobiony na silniku Unreala, to też zmieniona jest kolorystyka, tak? Pierwszy System Shock, jeżeli w szczególności jeżeli zagracie w System Shock Enhanced Edition, czyli remaster pierwszego System Shocka, zauważycie, że System Shock miał bardziej taką stonowaną grafikę. Ten System Shock jest nieco bardziej już kolorowy. Nie jest kolorową grą, tak stricte, ale bardziej mi się kojarzy ta kolorystyka z Bloodem dwa, czy na przykład z Shogo. W dużej mierze, a w szczególności z Shogo. Gdyby, gdyby powstał na przykład Shogo dwa i wyglądałby tak jak ten System Shock, to, to zapewne nie miałbym nic e, przeciwko temu. <laughs> Ale że no jest to System Shock, to jednak ta kolorystyka troszeczkę mi tutaj nie pasuje. Dlatego ja mówię, że mam wrażenie, jakbym bardziej grał w trzecią część, ponieważ ten system tej grze, temu remake'owi jest bliżej do dwójki, według mnie. W wielu aspektach jest mu bliżej do dwójki.
niż do jedynki. Ja grając w tego System Shocka miałem wra- bardziej wrażenie takiego, takiej hybrydy pomiędzy jedynką a dwójką. E, dlatego mówię, że jest to taka trzecia część, o którą nikt do końca nie prosił, tak? Nikt o nią nie prosił, ponieważ tą trzecią część <laughs> System Shocka w jakimś stopniu otrzymaliśmy już w dwa tysiące siedemnastym roku w postaci Preya. Wiadomo, że Prey jest grą o zupełnie innej fabule, dotyczy innych kwestii, ale ciężko jest się yy, po prostu wyzbyć wrażenia, że gra się w coś System Shocko podobnego. Grając w, pierwszy, w Preya z dwa tysiące siedemnastego roku. Ciężko jest się pozbyć tego wrażenia, że gramy, jak to się mówi, duchowego następcę System Shocka. I dla mnie osobiście takim właśnie trzecim System Shockiem jest właśnie Prey dwa tysiące siedemnaście. Natomiast ten System Shock to jest kawał solidnej roboty. Jest bardzo fajna muzyczka, grafika jest całkiem ładna, jak na grę, która była tworzona na bidę sześć lat, sześć siedem lat. No, no niestety tak jest. No to jest Night Dive. Night Dive, pamiętajcie o tym, że pracowało nad wieloma remasterami. Oni głównie zajmują się remasterami, więc oni sobie na, gdzieś tam na boku robili tego System Shocka. Ja i tak jestem pod wrażeniem, że go wydali. Jestem pod wrażeniem optymalizacji tej gry, tego jak ona działa. E, nadal jestem pod wrażeniem grafiki, jestem pod wrażeniem udźwiękowienia. Jestem po prostu pod wrażeniem tej gry. Jest ona fajna, naprawdę fajna. Jest taka esencja System Shocka, tak? Pierwszego, jak i drugiego. Jeżeli ktoś kocha System Shocka pierwszego, albo przynajmniej lubi, i lubi System Shocka drugiego, to, no to jest to pozycja obowiązkowa. System Shock jest, remake jest pozycją obowiązkową. Natomiast jeżeli szukacie czegoś, co bardziej by stanowiło faktycznie faktyczną taką część, trzecią część System Shocka, bardziej postępową część System Shocka, modernistyczną, nowoczesną część System Shocka, to ja polecam sięgnąć też po Preya. Tak? Prey dwa tysiące siedemnasty z dwa tysiące siedemnastego roku to jest gra, która, no, muszę przyznać, że faktycznie jest takim, może nie jest doko-, dokładnie System Shockiem trzy, bo nie walczymy z, ze sztuczną inteligencją Shodan, e, tak, ale jest to duchowy spadkobierca, potężny, bardzo mocny, intensywny, duchowy spadkobierca e, pierwszego i drugiego System Shocka. Natomiast ten System Shock, no, jest to taka hybryda jedynki i dwójki. Taka pseudo trzecia część, o którą nikt nie prosił.
Mówię tutaj, że nikt nie prosił, ponieważ e, tak naprawdę ludzie po pewnym czasie mam wrażenie, że zapomnieli o, tej, o tych grach. Zapomnieli, to jest smutne. Zapomniano o tych grach, zapomniano o pierwszym, o drugim System Shocku. Nawet jak wyszedł Prey, to no ci gracze, którzy jeszcze pamiętali System Shock i potrafili powiązać Preya z nimi. Ja osobiście grając w Preya miałem wrażenie grania w taką, e, taką hybrydę System Shocka i też Blakestone'a, bo tam też były takie elementy. Też mi Prey mocno mi zalatywał e, Blakestone'em, tak? Blakestone'em. Natomiast, no i oczywiście miał wiele elementów bardzo podobnych do System Shocka. Natomiast co do samych System Shocków, no to, no to jest to smutne, że te gry zostały w pewnym stopniu zapomniane. Uważam, że nawet seria Thiefów, złodziei, tak, tych gier takich jak Thief jeden, Thief dwa, Thief trzy czy Thief cztery, tak zwany Thief cztery, <clears throat> to, ale chociaż fajny, ja nie powiem, dla mnie się Thief cztery podobał, aczkolwiek no tyle, tyle miał wspólnego z Thiefem, co, co, co no można by tak rzec, że jest w stosunku do pie, pie, pierwszych trzech części Thiefa, czwarty ma się tak, jak Prey ma się do System Shocka jedynki i dwójki, tak? Więc no, wiadomo, tylko że Prey przynajmniej nazywa się Prey, tak, a nie System Shock, no. Ale mniejsza o to. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście się pograć sobie, sprawdzić, czym był System Shock, e, czym był pierwszy i drugi System Shock, po, poczuć ten feeling tych dwóch gier, e, to polecam, polecam zagrać w System Shocka remake'a. Naprawdę, nie jest ta gra już droga, można ją dorwać za naprawdę y, śmieszne pieniądze, a jest mega treściwa, mega fajnie zrobiona, ma zbalansowany poziom trudności, nie jest ani trudna, ani za, też super za łatwa. Jest taka, jaka ma być. To jest gra dla, dla ludzi. Od ludzi dla ludzi, tak? No. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał. No i, i, i tyle. No, następny materiał, może w następnym materiale pogadamy sobie o Callisto Protocol, tak? Więc yy, cóż mogę powiedzieć, moi drodzy. Sięgnijcie po System Shocka. Oczywiście Preya też Wam polecam z dwa tysiące siedemnastego roku, bo też jest wart uwagi, też jest fajna gierka. Pomimo że Bethesdy, to i tak fajna gierka. <laughs> No, tak więc dzięki za pooglądanie tego, no i do następnego materiału. Bywajcie. No, bało się.